Witam serdecznie Państwa na naszym kanale Gazetki Sklepowe. Jeśli jesteście Państwo fanami poszukiwania ofert oraz okazji, to świetnie Państwo trafiliście. A to dlatego, że na naszym kanale zawsze znajdą Państwo wiele okazji oraz promocji Państwa ulubionych sklepów. Również w tej ofercie mam nadzieję, że znajdą Państwo coś dla siebie i również w wyjątkowych cenach. A czas, który Państwo poświęcą na przejrzenie również tej oferty Lidla, na pewno zaowocuje Państwa oszczędnością. W Lidlu możemy znaleźć również wiele ofert oraz promocji, czego dowodem jest właśnie niniejsza oferta Lidla. Również Państwu polecam produkty, które są objęte promocją z aplikacją Lidl Plus. Bez wątpienia i ta oferta jest warta Państwa uwagi, bo można znaleźć w niej mnóstwo ofert, a także promocji. Tak więc ja już zostawiam Państwa z tą ofertą, aby na spokojnie mogli sobie Państwo przejrzeć tą ofertę i tak jak wspomniałem, wybrać dla siebie produkty w obniżonych cenach. Ja już dziękuję, życzę udanych zakupów, miłego dnia oraz zachęcam Państwa do subskrypcji naszego kanału oraz kliknięcia w dzwoneczek. A także namawiam niezmiernie do kliknięcia łapki w górę pod filmem, za co już teraz dziękuję oraz do usłyszenia.